Poprzednim odcinku.
Bardziej romantycznej chwili to jeszcze nie widziałem.
Że ja się dałam w ogóle namówić na ten spacer, nie?
XD. Spacer Fuszera.
Spacer debila.
Nowy bolt budowlany z
Pakujemy tu ten klej.
Haha helikopter.
Panda nas spierdala.
Bezdomny idzie budować sobie schron na zimę.
Weź, trąbią na nas samochody, człowieku, ty.
Jebnie czy nie jebnie? Dostawa płyt IRL, ale jebnie na pół. Jeszcze chwila. Z choroszczy wyszedł. W końcu. XDDDDDD. Run Forest Run.
Na plecach.
Stój policja. Złodziej ucieka z towarem z Castoramy. Nie dotykaj, bo popsujesz.
Lewa. To potrzebne jest? Potrzebne to jest?
Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv ukośnik Bogusław podkreślenie.
Do płyty glazurnik, trzy sztuki, Franspol szpachla, klej gipsowy, styropian, płyta OSB nie weźmiemy, płyta gipsowa. 8 sztuk małych, mamy jedną dużą, możemy wziąć cztery. Idziemy do lodówki. Patrz tam ile metr zmieści się.
Ale fajna hulajnoga.
Wybiorę te rzeczy, a dalej nie pamiętam czy to jest to, to jest glazurnik. Tanio, 18 zł. Spałeś w nocy? A i w dzień. Weźmiemy te płyty. Sześć?
Stary znów na plecach przez miasto będzie szalał.
Nie.
To dzisiaj kulturka jak do kościoła w niedzielę. Co takie małe te płyty? Za dużo łączenia.
Zapakuję to do auta.
Zakupy zajęły Fuszerowi 7 minut i 4 sekundy.
Dobra, nie będę was brał, bo tylko wchodzę tutaj do... Biorę dwie itemy i jadę dalej.
Aha, zostawił nas samych. To gdy kota nie ma, myszy harcuja.
Mówiłem, że chwila. Dobra, jedziemy.
Jakie worki ja mam w samochodzie?
No ty masz z klejem.
Ja nie mam worków z klejem w samochodzie.
Dobrze, pa. No to jest standard to jest, nie? Nie.
Chciałeś, to nie dostałeś.
Ty, a nie ma. Bo my to wnosiliśmy już. <laughs> Ja dziurowałem. Hydraulik mówi, że jeszcze będzie z dwie godziny. A tam jest tak, że ty nawet nie przyjeżdżaj tu. Nie masz po co tu przyjeżdżać.
Nie wkurwiaj mnie.
No nie wkurwiam cię, no ci mówię, że tam nie ma miejsca, on tam i tak będzie robił jeszcze dwie godziny, no to co ty tam chcesz wejść zrobić? Idź się połóż, odpocznij i tyle.
Ja tam sobie znajdę małą robotkę, nie?
No dobra. Idziemy zrobić opening to i to ja. Ale wali.
Wyjmuj bydlaka. Ale zapachy.
Daj, bo się gdzie to jest kawalerka na wynajem z wychodkiem. Będzie chciał wynająć, to mamy taki wychodek. Fajnie mnie przewiało po tej płycie.
Co to za jaskinia, że tak ciemno?
Wnoszę. Trochę trzeba posprzątać tu.
Ale bałagan jak u szwagra po urodzinach.
Tu widzicie, już hydraulik też robi. Wpływ do zlewu, jest woda y, zimna, tu woda ciepła. Tutaj już geberyt stoi wraz z odpływem. Tutaj ciepła, zimna woda. Pyk i tu będzie stał ten piecyk, co mówiliśmy, nie? Ciepła i zimna woda, jest odpływ do kuchni. Idzie ładnie. I ładnie spływać będzie. Jeszcze co? No to wszystko na razie.
Jak praca nie byłem dawno.
No, przed chwilą robiłem podsumowanie, mogę Ci mniej więcej pokazać. Bo tu jest już 32 dzień. No,
Zawsze zaczynaj sprzątanie od drzwi wejściowych.
no tylko, że mówię Ci, tu jeszcze właśnie hydraulik robi. Siema! Pomożesz posprzątać, czy nie?
Ja tylko dziękuję.
Spójrzcie na to, że, że to jest miła kobieta, nie? To nie, nic nie jest z przymusu tutaj, nie?
XD.
Ona na pewno mnie nie zmusiła do tego ślubu, nie? Najlepsze zdjęcie. A wszedł już za robotę wziąłeś, ty się za zbijanie tynków weź. Pa, fajna płyta? Udało mi się ją przenieść?
No, będzie montowana w łazience.
Pa, no będzie.
No wiem.
Trochę się połamała.
Tu jest wszystko na pewno zamontowane?
No tak. Yy, nie.
Co nie?
Inżynierska robota dzisiaj.
Bo ja nie wiem, jaką będzie kabel puszczał.
Dlaczego?
Bo będzie jeszcze przejściówka kabel do ko- pralki.
Piankę masz?
No.
W tą dziurę piankę dać, żeby było cicho.
Ikowi itemy w worek po co mają się po podłodze walać.
No ale nie wiem, czy on jeszcze będzie korzystał z tego.
A boiler kupisz?
Okej.
No nie.
No to kupuj tu- tu- dzisiaj.
Tak, dzisiaj.
To jutro.
Już i biegnę.
Ale to masz kupić boiler.
No dobra, no to przecież dzisiaj kupiłem.
Gdzie jest kabel od boilera? A jest.
No tu jest.
No dobra.
No boiler tak, ale mówię, z tą podłogą jeszcze pomyślimy.
Co? Podłogówkę montujemy.
No tak, 30% cena prądu idzie, ziomek.
Weź, przestań, ty wierzysz takie rzeczy.
C.
Miał pan, panele to co innego, masz płytki, to będzie trzymać zajebiście.
No ale nie możemy przemyśleć ten...
Nie. Bo nawet, nawet to może być...
Aha, dobrze.
yy, Nie no, to, to, to jest dobra opcja jest.
Dobra, weź ja sobie pomyślę jeszcze.
Ale ja ci tłumaczę, to jest dobra opcja.
No, bo jest ten...
Ogrzewanie podłogowe i masz 700 W tylko. To co to jest 700 W? Dwa telewizory. Nie włączasz na chyba na 24 godziny, tylko włączasz na 5 godzin, trzyma podłogę i bo to się samo reguluje, bo to masz termostat w tym. To tak spa, taki speniany jesteś, kur.
Jestem spójniany. Jak ta podłogówka wyjdzie prawie tyle samo, co ta prąd tyle, że to będzie chuj.
Ile kosztuje, ile kosztuje, ile, ile co?
Nic. Dobra, rób.
Ile kosztuje podłogówka?
R- Rób tam. Co?
Kupisz tą moją podłogówkę, to nie? Zamontujemy. I kupię za 5 stów z castoramy kozę, tu się wstawi w rogu.
Afera podłogowa. Ogrzewanie podłogowe elektryczne czy z pieca?
Elektryczne, podłogowe z prądu. Te takie, takie maty grzewcze i płytki na całą chatę.
Aprat na lewo od sasiada czy z piwnicy.
Wiesz, zaufaj.
Później dobra, to ona się będzie z nas śmiała.
Nawet to nagrzewica będzie chodziła na dwójkę i ci wystarczy. Z sterownikiem, ze wszystkim.
Ty, ale to chodzi. Widzisz jak to buja?
Popatrz. Góry.
Widzisz jak to góra? Palety?
Ty sprzątaj tam.
Ja już nie robię, chwilę pogadam, ja idę.
To może lepiej se jebnij klimatyzator z funkcja grzania ja mam na takim małym metrażu i zajebiście się sprawdza.
Jutro, jutro przyjdź i to ogarnij.
To może... Dobra, ja tu już nic nie robię.
Panie prowadzący, dlaczego
Ty, szukaj.
Cześć, cześć.
parobek goni cię do roboty?
Bo on to myśli, że wiesz, coś może. Jest i płyta. Trochę pękła, ale się ją położy. Jeszcze tu wam pokażę, co tutaj zrobił. Do podłączenia do WC. I tutaj już mamy wszystko pociągnięte, nie?
Kieras wypowiedź się co myślisz o pomocniku.
Pokaż, no, odejdź.
A, jest, zostawione.
No odejdź.
Czekaj. Pierdalaj. Będziesz miał.
Nie będzie bez, teraz będę tylko do tego lał.
Kurwa, pytam się, gdzie kibel.
Woda w Elblągu tania z kanału albo z dolinki.
A nie możemy takiej do góry i tylko będziesz miał taki otwór, dupę wsadzasz się zrasz? Ale no nie można?
Kurwa, pytam się, jak, jaką, jak, jaką,
Ale powiedz mi.
Sprawdź czy
sta-
No ale co?
Kieras ma łaskotki.
Co?
jaką sta- jak będzie kibel?
No to pomyślę później, dobra, nie wiem, ta po twojemu.
Po mojemu, kurwa, po... Tu, tu, to już...
Ale to będzie w drugą stronę odwrócony. Jak chciałem. Bo wtedy tu, tu masz odpływ i mi miejsce zabiera.
A.
Ścianki nie będzie.
Pojebało cię to.
No tak, no miejsce zabiera, bo wtedy wodę masz tutaj, z tej strony.
A chuj mnie to interesuje. Ja chcę kurwa ściankę postawić.
Się z tym przeklinać.
Mnie ściankę chcę. Ja ma być ścianka. Napiszcie na czacie, żeby ścianka była.
Dobra, idź, raz, po ten klej.
Dobra, idź po ten klej. Nawet nie, nawet, nawet nie wiesz, co tutaj masz.
No i przecież mineta przerwie, nie mogę.
Tu masz swoje kontakty, nie?
Tak, te kontakty to do śmieci.
Bez ścianki taniej.
To weźmiesz.
Kontakty mają być.
Kontakty. Pod, prysz, pod prysznicem jedynie kontakt będzie. No dobrze, jeden do prysznicem damy.
Co za kontakty?
Dobra, zobaczymy, czy neta nie przerwie. Idę.
Nie ma.
Masz styropian.
Ty, teraz nie ma.
Masz. Dobra, ja jeszcze 5, 5 minut, ja idę.
Tak.
Na YouTube oraz TikToku są dostępne całe odcinki
Gdzie?
Ja idę już do chaty.
Fuszerki POV. Zapraszamy.
Weź to kurwa. Spierdolę. Kurwa, zasłoni wszystko to co do roboty.
Al.
Jaki on jest agresywny. Z tym dzieciakiem robić.
Właśnie, właśnie tam, właśnie dzieciaku. Właśnie tam, ja cię nauczę roboty.
Co?
Agresja fuszera.
Bardziej tam włóż.
Tak, gdzie tam włóż mi mówi. Ja pierdolę.
Kurwa. Ja tam, tam widać kurwa sąsiada.
Czy...
Tam widać dym.
Chyba z dupy ci dym widać, przecież to jest wentylacyjny komin.
Na, teraz na Tak.
Fuszer już wkurwia Kierasa, zaraz się wkurwi, on już nie żartuje.
Palę mu kurwy.
Jeśli, sorry, tu już grze. No i zaraz bana dostanę za tę akcję.
No i dobrze. To jest tępy jak właściciel. Futer.
Masz 30% baterii, to, to, to 30 minut będzie działał.
Tam jest wentylacyjny obok, patrz. Drugi obok jest?
Bo zaraz do sąsiada pójdzie ten pianka, co?
No, może by nie zakapać mu. Słyszysz?
Nie.
Chodź poświecisz tutaj.
Najlepiej wszystko na pianę zakitować, a jak coś nie będzie drożne to się wytnie.
Zostawię tam na potem. Co mam?
Klucz od domu. I łazienkę zostaw otwartą.
Gdzie?
Tu. Ma być otwarta, bo jutro mają od ósmej montować okno. Ja nie będę przyjeżdżał specjalnie, żeby ją otworzyć drzwi.
No dobra.
Pa.
Ale kurwa debil. To nie jest robot, to jest nierób.
I wodę zakręć.
Ja pierdolę, ale nierób.
Gdzie ten łachudra?
Pierdolił do domu. No tylko popierdolił, popierdolił, nic nie zrobił.
Hihi, więcej pianki. Skarpetki z pomocy dla powodzian.
Fajne skarpetki?
Trzeba go było po urodzeniu wystawić na śmietnik, może by kot się nie brzydził i go zjadł. Czy to prawda, że nie mogłeś spać przez Bogusia, bo jebaniec musiał grać w Tibie?
Prawda, jeszcze mi kurwa światło włączał w nocy. Mnie wkurwia. Do tej pory mnie wkurwia.
XD. Mordę na ventrilo darłem całą noc. A jak miałem takiego brata, to się go pozbyłem kanali. Mały pamiętaj, że oglądam potworki. Jak oglądasz potworki, to pewnie się w nocy moczysz. Jak się w nocy moczyłem, a spałem z bratem, to brat zawsze opowiadał, że śniło mu się, że siedzi w jacuzzi. Dlatego teraz młody sika tobie do łóżka XD karma.
Weź zobacz, co jest odjebane. Takie coś zostawił mi ty. Na godzinę, dwie dziennie wystarczy, kurde.
Dawaj na czoło. Jednorożca. Po co tak? Ucz się fuszer. Creme de la creme. Przecież i tak zabudowę chcesz. Co to pianowanie poddasza z D.
Piana pur, pur.
Feks. To tak specjalnie, żeby na sztywno było.
No raczej. Żeby nie było przymarzania pomiędzy rurami a płytą.
Rura będzie sztywna jak z rana. Na taką pianę można postawić cała chatę.
Piana pur, pur.
Szkoda tylko, że drzwi trzymają się tylko na piankę, a nie na kotwy.
Kurwa kibel. Masz to kurwa. Co on tu odjebał z tymi płytami? Zobaczcie.
Kostka się jeszcze nada.
Zobaczcie. Ja mam takie płyty montować, tak? Ja mam to, monto to mam montować, o. O. To jest kurwa do śmieci.
Ale żeś slejk walnął.
Tutaj kurwa.
To się wytnie. Oczy bolo.
A potem mówi, że jest kurwa na ścianach i pęka. O, tak powinna płyta wyglądać.
Freestyle robił z tą płytą na chodniku.
Zobacz, tak powinna płyta wyglądać. Przylega do, do drugiej płyty.
Nie chciałem płacić za dostawę z Castoramy, dlatego wolałem nieść to przez miasto.
A nie kurwa takie coś. I on, jak on ma takie coś tu w płycie, to potem zrobi tak.
Wyszpachluję to. I mówi, że jest dobrze. Co ty chcesz? To się tylko poszpachluję. O, o, no już jest równa płyta, no.
Nikt z tego strzelać nie będzie. Tak teraz się ociepla ściany. Pianka Tiger.
Kurwa, jak tam załatać teraz to. Jeszcze jest jakaś pianka? Na chacie? Ty, bo mi się skończyła. Bobas. Bobas.
Była ta jedna w pistolecie i jeszcze jedna cała, a nie wiem z której korzystasz.
Z drugiej już.
Jest jeszcze.
O, to dobrze.
W sklepie.
Ja pierdolę, sklep.
Ta z kibla zbierz poki nie puchnie. Możesz wyskrobać piankę z futryny. Kierownik najebie tyle pianki, że jak jutro wejdę, to pianka będzie na drzwiach wejściowych.
Macie oczepioną rurę. To jest nowa technologia. Dobra, no co tutaj zrobiłem? Załatałem te rury. Tutaj wjechała pianka. Przy kominie.
Uks robota, pięknie.
To mówię, jutro kup ten tynk maszynowy. Tu będę te dziury łatał. I ewentualnie możesz tutaj wełnę już wkładać, żeby jutro też zamknąć tą całą ścianę, tak?
Dużo już mówisz, połowy nie pamiętam.
Kur... Ja to ładnie poszpachlowałem. A tutaj normalnie, o. To się chyba oparł. Zobacz, czekaj, tu będzie widać bardziej. Widać to, jak to się rusza? Dobra, trzymajcie się do jutra. Na razie.
Elko. Patryk P. wpłacił 50 zł, to na te piwerka kierownik.
W następnym odcinku.
Wypierdalić tą ścianę?
Tak.
Ale mi się palec skrzywił.
A to Daga Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.